Witam serdecznie na kanale Czaja. Dzisiaj do demontażu trafia taki oto wentylatorek. Na pewno będzie trochę miedzi, na pewno będzie trochę aluminium. Sprawdźmy, ile to waży. Kilogram czterysta trzydzieści sześć gramów. Ja się biorę za demontaż, a Was zapraszam na film. Jak zwykle na końcu zobaczymy, ile to coś jest warte.
Całkiem szybko poszło i spójrzmy, co się udało z tego wydłubać. Stal sześćset dziewięćdziesiąt osiem gramów po złotówce, czyli siedemdziesiąt groszy. Aluminium odlew czterysta dziewięćdziesiąt sześć gramów, w tej chwili po sześć złotych dwadzieścia groszy, czyli trzy złote osiem groszy. Aluminium mix, taka blaszka, siedemdziesiąt dwa gramy po sześć złotych, czyli czterdzieści trzy grosze. Jest odrobina mosiądzu, sześć gramów. Policzę to jako mosiądz pobiał, czyli dwadzieścia złotych i dwadzieścia groszy, dwanaście groszy. No i najładniejsza miedź, sto trzydzieści cztery gramy, w tej chwili po trzydzieści złotych i czterdzieści groszy, cztery zero siedem. Rozbiórka całkiem szybka i przyjemna. Coś tam zawsze wpadło. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego filmu. Pozdrawiam i zapraszam na kolejne. Trzymajcie się, cześć.